dziesiątego lipca, pszenica. Chciałem pokazać straty, jakie wyrządzają dziki. Urządziły sobie stołówkę od wczoraj i sukcesywnie, sukcesywnie wzdłuż drogi robią sobie ucztę i zabawę. Myśliwi bardzo dobrze pilnują. Jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jutro zadzwonię do ministerstwa, co oni mi odpowiedzą, dokąd mnie skierują, w jaki sposób mam sobie poradzić z tym. Myślę o wyłączeniu swoich pól z obwodów kół łowieckich i przejmę, przejmę sprawę w swoje ręce i postaram się sam zapobiegać takim stratom. Dziękuję za uwagę i zachęcam wszystkich do obserwacji swoich pól i pisaniu w komentarzach, jak wyglądają sprawy w innych rejonach na polach innych rolników. Serdecznie pozdrawiam.